Cześć wszystkim! W tym odcinku dowiesz się, jak ustawić poprawnie lokalizację w kampanii na Facebooku. Zaczynamy! Ok, więc jesteśmy w panelu reklamowym, w menadżerze reklam na Facebooku. Jesteśmy w części, w której zaczynamy tworzyć grupę odbiorców i pierwszą rzeczą, jaką tutaj napotykamy, to jest wybranie lokalizacji. I jedna z takich kluczowych rzeczy, z której ludzie nie korzystają, to zobacz, masz tutaj do rozwinięcia taką ikonkę i zobacz, co się pokazuje. Osoby mieszkające w tej lokalizacji lub które niedawno w niej były, osoby mieszkające w tej lokalizacji, osoby, które niedawno były w tej lokalizacji, osoby podróżujące w tej lokalizacji. Zazwyczaj wybieramy osoby mieszkające w lokalizacji. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent kampanii będzie zaznaczało tą właśnie opcję. Oczywiście jest to zależne od tego, co konkretnie chcesz reklamować e, i do kogo docierać. Natomiast no tutaj akurat no dziewięćdziesiąt procent czasu zaznaczamy po prostu osoby mieszkające w tej lokalizacji. I teraz to jest pierwsza rzecz, którą jakby wiele osób omija, a tym samym trochę źle ta grupa docelowa się kształtuje. Następną rzeczą jest to, że tutaj kiedy mamy szukamy lokalizacji, na przykład wpiszemy sobie kraj Polska i znajdujemy sobie Polskę, wszystko super, chcemy na przykład coś reklamować na całą Polskę, to mamy taką opcję, że jak sobie najedziemy tutaj na to, na kraj, który sobie wpisaliśmy, mamy taką tutaj też strzałeczkę, rozwijamy i zobacz, możemy uwzględnić tylko miasta, możemy wykluczyć miasta, ale zobacz, możemy też wykluczyć lokalizację, ale zobacz tutaj, co się dzieje. Uwzględnij tylko miasta, więc klikamy sobie to i zobacz, mamy trzydzieści sześć miejscowości, rozwijamy to i wybieramy sobie ilość mieszkańców tych miejscowości, czyli targetujemy całą Polskę, ale tylko i wyłącznie miejscowości od konkretnej liczby do konkretnej liczby, jeśli chodzi o ilość mieszkańców. Bardzo przydatne, w wielu kampaniach się to sprawdza, a tym samym nie przepalasz swojego budżetu reklamowego, też bardzo mało osób z tego korzysta. Więc jeśli nie korzystasz, to popraw swoje kampanię i zacznij z tego korzystać. I następna rzecz, bardzo też wiele osób przykładowo chce reklamować się, załóżmy w Katowicach, tak, i wyskakuje sobie miasto Katowice i chcą zawężyć tutaj średnicę i mogą tylko i wyłącznie do siedemnastu kilometrów. Czasami chcemy działać bardzo lokalnie, więc jest to przepalanie budżetu, ta średnica siedemnaście kilometrów. I to, co możemy zrobić, to mamy dwa rozwiązania. Albo przykładowo wpisać sobie na przykład ulica Rynek dwanaście Katowice, czyli wpisujemy jakąś ulicę, zobacz, wyszukujemy ją sobie, pyk. I teraz możemy sobie tutaj stąd zawęzić nawet do jednego kilometra. Zobacz, da się. I też inna opcja, równie ciekawa, mamy tutaj na mapie upuść pineskę. Klikamy to sobie i możemy tą pineskę upuścić, powiedzmy, że gdzie chcemy. I jest to to samo rozwiązanie, Właściwie tak samo zadziała, więc to albo to możesz sobie po prostu wybrać. I to są takie podstawowe, podstawowe rzeczy, z których większość osób nie korzysta. Wpisują tylko miasto, kraj, puszczają kampanię reklamową. Zdecydowanie to jest złe targetowanie. Każdy skupia się na tym, co wybrać w zainteresowaniach, wiek i tak dalej. Natomiast wiele osób popełnia już tutaj błąd w takim podstawowym targetowaniu w swojej kampanii reklamowej, w grupie docelowej. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!